Rodacy, kombatanci, młodzieży, żołnierze. Stajemy w święto Wojska Polskiego do uroczystego apelu pamięci przed grobem nieznanego żołnierza w stolicy Polski, Warszawie, aby oddać hołd znanym i nieznanym żołnierzom polskim, broniącym granic i walczącym o wolność, całość i niepodległość Rzeczypospolitej. W ten wyjątkowy dzień przywołujemy pamięć wszystkich, którzy w boju spełnili swój święty obowiązek wobec ojczyzny, składając na jej ołtarzu największy dar – własną krew i życie. W sposób szczególny wspominamy żołnierzy, którzy 90 lat temu w Bitwie Warszawskiej odnieśli wiekopomne zwycięstwo, broniąc wolności Polski i Europy. Do was wołam, mężni wojowie spod Cedyni, waleczni rycerze spod Płowców, bohaterowie grunwaldzkiej Wiktorii, husarze z pól chwały Kirchholma i Kłuszyna, obrońcy Jasnej Góry, zwycięzcy spod Wiednia. Stańcie do apelu! Wzywam niezłomnych obrońców Konstytucji 3 maja, kosynierów generała Tadeusza Kościuszki, legionistów generała Jana Henryka Dąbrowskiego, wracających z ziemi włoskiej do Polski, wiarusów księcia Józefa Poniatowskiego, podchorążych bohaterów Nocy Listopadowej, żołnierze spod Radzymina, Borkowa, Sarnowej Góry i Komarowa, bohaterowie z nad Wkry i Wieprza oraz obrońcy Płocka, Lwowa i Zabuża, legendarni zwycięzcy Bitwy Warszawskiej, stańcie do apelu tak, jak 90 lat temu stawaliście przeciwko bolszewickiej nawale. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy II Rzeczypospolitej, obrońców ojczyzny w pamiętnym 1939 roku, żołnierzy Polskich Sił Zbrojnych na Zachodzie, żołnierzy pierwszej i drugiej Armii Wojska Polskiego, żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego, Akcji Burza i walecznych powstańców warszawskich. Stańcie do apelu!
Do was wołam, bracia marynarze i lotnicy, którzy w bojach na morzu i w powietrzu wykuwaliście chwałę polskiej bandery i biało-czerwonej szachownicy. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego, Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Granicznej, Straży Więziennej i innych organów Państwa Polskiego z Lasu Katyńskiego, Charkowa i Miednoje, którzy stali się symbolem żołnierskiej i obywatelskiej wierności. Wołam wszystkich żołnierzy polskich, ofiary sowieckiego i hitlerowskiego totalitaryzmu, którzy na ołtarzu ojczyzny złożyli daninę krwi i życia. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy polskiego powojennego podziemia niepodległościowego, którzy przez ofiarę zdrowia, krwi i życia do końca pozostali wierni niepodległej Rzeczypospolitej. Stańcie do apelu! Wzywam wszystkich polskich żołnierzy, którzy nie bacząc na trudy i niebezpieczeństwa służby wojskowej pełnionej w kraju oraz poza jego granicami, nieszczęśliwie ofiarę krwi i w służbie ojczyźnie oddali życie. Stańcie do apelu! Rodacy, niech rozsiane po całej Polsce i świecie znane i bezimienne mogiły żołnierzy Rzeczypospolitej oraz grób nieznanego żołnierza, na którego tablicach wyryte są nazwy miejsc chwały oręża polskiego, będą świadectwem dziedzictwa tradycji i czynów ojców naszych oraz naszej pamięci i tożsamości. A oddana salwa artyleryjska będzie pokłonem naszej ojczyźnie. Dziś jesteśmy dziedzicami ich testamentu, przekazanego w haśle Bóg, honor, ojczyzna. Chwała bohaterom!
Salut narodowy! Pododdziały baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdziały spocznij!
Szanowni Państwo, za chwilę będziemy świadkami jeszcze jednej bardzo uroczystej chwili. Po raz pierwszy na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego odbędzie się ceremonia wręczenia nominacji generalskich oraz ceremonia wręczenia odznaczeń i wyznaczenia na kolejne kadencje. Tę część uroczystości poprowadzi pełniący obowiązki dyrektora Biura Kadr i Odznaczeń w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan Paweł Zołoteńkień.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wręczy nominacje oficerom Wojska Polskiego, Policji, Państwowej Straży Pożarnej oraz Straży Granicznej. Proszę o wystąpienie nowo mianowanych oficerów Wojska Polskiego. Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, zwierzchnik Sił Zbrojnych, wręczy nominacje generalskie, a minister Obrony Narodowej pamiątkową buławę, plakiety oraz szablę. Oraz artykułu 76 ust. 4 Ustawy o powszechnym obowiązku obrony Rzeczypospolitej Polskiej postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 11 sierpnia 2010 roku na wniosek ministra obrony narodowej na stopnie generalskie mianowani zostają: na stopień generała generał broni Mieczysław Cieniuch, na stopień generała broni generał dywizji Zbigniew Głowienka oraz generał dywizji Edward Gruszka. Na stopień generała dywizji generał brygady Jerzy Wiziewski, generał brygady Leszek Cwojdziński, generał brygady Janusz Lalka.
Na stopień generała brygady pułkownik Wiesław Grudziński. Pułkownik Stanisław Olszański. Pułkownik Krzysztof Parulski.
Dobrze.
Pułkownik Kazimierz Wójcik. Dziękuję, dziękuję panu ministrowi. Proszę o wystąpienie nowo mianowanych oficerów Policji, Państwowej Straży Pożarnej i Straży Granicznej.